Cześć! Witajcie w nowym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie, jak każdy mógł chyba zauważyć, w Minecrafta. Tak. W Minecrafcie, w którym będziemy starali się, no po prostu jak wtedy też tak samo coś pobudować, tylko w tym odcinku postaram się znaleźć szybko wioskę, szybko wszystko zrobić, no i oczywiście pokonać smoka w jak najszybszym czasie. A ty pamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę, suba. No i cóż, ja ci nie będę dłużej przeszkadzał i mam nadzieję, że będziesz się słuchał dalej mojego powolnego gadania, bo wtedy umiem lepiej się wysłowić i chyba dotrę do większej ilości grupy osób. Więc zapraszam do oglądania. No więc, tak jak powiedziałem na samym takim jakby wstępie, będziemy po prostu hmm, świąteczne funkcje kreatora, no możemy mieć po prostu, możemy to włączyć. Um, funkcję języka Mojang, możemy to włączyć, niuchacza z, z wersji jeden dwadzieścia możemy włączyć, kodów akurat nie włączamy, nie jesteśmy cheaterami. Więc tutaj chyba mamy wszystko, możemy stworzyć na nasz świat. Więc jak chcesz więcej takich filmów, tak jak powiedziałem właśnie na wstępie, to możesz zostawić łapkę w górę i subskrypcję, no i też komentarz dać, nie? Ale zanim przejdziemy dalej do filmu, muszę coś zrobić. No, dla was to w sumie nic takiego nie wydarzyło, a dla mnie też to nic takiego się nie wydarzyło, bo tylko musiałem zmienić to po prostu aby nie w ustawieniach, lecz po prostu w moim własnym telefonie, żeby nie przychodziły nam powiadomienia, no i żeby nie było potem żadnej kłótni, że ktoś tam napisał mi i na przykład ja po prostu, no powiedzmy sobie szczerze, albo nie sprawdziłem, albo nie dopatrzyłem, albo po prostu coś źle zrobiłem. Dobra, respimy się na jakimś takim e, spawnie, dobra. Czy mamy coś w poblisku? No oczywiście mamy, dobra, mamy w poblisku drzewko, więc lecimy jak najszybciej do drzewka. Tam widzimy już, tam widzę owieczki, więc chętnie bym się takie owieczki schrupał. Oczywiście na łóżeczko do Minecrafta. Na łóżeczko, bo potem będzie noc i będzie trudno gdzieś znaleźć jakąś wioseczkę czy jakieś inne badziewie. Więc no cóż, my będziemy się jak najszybciej teraz dozbrajać, póki to na razie jest możliwe.
I, może da, i możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podoba takie wolne, nie, nie za szybkie gadanie i czy jest o wiele lepiej na filmie niż było to na przykład do tej pory, nie? Dobra, my sobie robimy już na szybko jakiś kilofik i idziemy w dół pokopać już trochę kobelka, żeby mieć na kamienne rzeczy, bo oczywiście nie będziemy latać rzeczami drewnianymi. Kto się ze mną zgadza, niech napisze w komentarzu hashtag kamienne itemy. Więc trzeba jak najszybciej się po prostu dozbroić, póki to możliwe. Minecraft lawki. Używanie ekwipunku, tak. Jak mogli sobie, możecie zauważyć, w końcu udało mi się zalogować na po prostu, powiedzmy sobie szczerze, na konto Microsoft, nie? I jak możecie zobaczyć, przychodzą mi właśnie wszystkie archik, achievementy. Więc mam nadzieję, że teraz będzie znacznie lepiej się to oglądać, niż do tej pory się to oglądało. Więc zobaczymy, jak odcinek się Wam spodoba też. Bo oczywiście chciałbym tutaj, na, tak jak wspomniałem to na samym początku, zrobić dwa razy więcej niż jakby w poprzednich tych wszystkich odcinkach, które miałem na moim kanale oczywiście. Bo nie powiem, to według mnie ten po prostu, może nie o tyle, że jest do mnie trochę łatwiejszy na, do nagrywania, ale też do mnie do takiego stopnia, że jest do mnie o wiele lepiej dociera teraz to wszystko niż docierało z, z tamtej obecnej chwili, nie? Dobra, my mamy mieczyk, bo na Bedrocku akurat mieczyk to jest podstawa. E, sporo osób może o tym nie wiedzieć, ale zgaduję, że no dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich widzów, którzy mnie oglądają, bo wiem, że mam też własnych fanów, którzy propagandują, żeby zostawiać subika na moim kanale, więc to bardzo dziękuję z tego serdecznie powodu. Osób też wiem, bo na stówę to muszą wiedzieć, że na Bedrocku po prostu najsilniej, najsilniejszy, mm, w sumie nawet, no w sumie przedmiot, który najsilniejszy, to jest po prostu mieczyk. Więc dlatego staramy się zrobić na samym początku mieczyk, a nie na przykład siekierkę, tak jak to jest na Javie Edition. I dlatego I dlatego się na razie tak staramy. Dobra, mamy już achievementy znowu z ulepszeniem. Czas, czas uderzyć. Tak, nawet nie wiedziałem, że jest taki achievement, jeżeli chodzi o na Bedrocku, ale widać, że jest coś takiego. I to chyba jest za zabicie pierwszego mobka. Ja myślę, że to jest tam jakiś wioseczka, a to był nasz po prostu chyba nasz, no tak, no w sumie nie nasz, bo na razie to jeszcze nie jest nasz, ale po prostu tam był koniczek. Dobra, już my się bierzemy za rozwalanie tej dyni i możemy dalej biec na przykład w poszukiwaniu wioski lub jakiejś wełny na łóżko oczywiście. Bo nie powiem, ale tak jak wspomniałem, by się coś tam na potem na noc by się oczywiście przydało. Na, na razie co, na, na co trafiamy, to na razie na same kurczaki oraz same krówki. Póki mówimy na razie o samych krówkach, to akurat przy samych krówkach na razie bym się pogodził. A dlaczego? No bo potem w poprzednich filmach, a mamy wioskę przynajmniej, <laughs> idealnie. W poprzednich filmach, jak ktoś wie, mieliśmy na takim biomie, co prawie w ogóle nie było krów. I skóra była naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciężka do zdobycia. I dlatego postanowiłem, że teraz będę zbierał niemal każdą skórę, jaką tylko, albo nawet z krowy, którą spotkam. Więc widzowie, znaleźliśmy wioskę, więc w sumie widzowie, czy to by nie był dobry powód, żeby się tutaj osiedlić? Szczególnie, że mamy biblioteczki, to by był świetny pomysł, żeby zrobić enchanting table. Oczywiście widzowie, że są różne, można wszystko zrobić, co na razie byśmy chcieli. Tylko że na razie bym sobie gdzieś znalazł jakiś domek, gdzie byśmy jednak się mogli trochę, powiedzmy, rozgościć, nie? Dobra widzowie, ja bym się rozgościł na razie tutaj. Więc na razie w tym domku zakończymy sobie pierwszy odcinek. Jak chcecie kolejny, zostawcie łapkę w górę, a ja się trzymajcie. A w tym, w tym odcinku to na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!